Miliarder przyłapuje kelnerkę chroniącą jego niepełnosprawną córkę. To, co dzieje się potem, jest szokujące. Co by było, gdybym ci powiedział, że czasami najpotężniejsi ludzie na świecie zostają postawieni na kolana przez najprostszy akt dobroci? Margaret Chen pracowała w barze Rosewood przez trzydzieści siedem lat. Jej zniszczone ręce były pewne, gdy nalewała kawę, a jej uśmiech był szczery dla każdego klienta, który przechodził przez te szklane drzwi. Widziała, jak politycy, celebryci i magnaci biznesu przychodzili i odchodzili, traktując każdego tak samo jak robotników budowlanych, którzy wpadali na śniadanie. Ale tego szczególnego wtorkowego ranka w październiku zauważyła coś, co miało wszystko zmienić. Mała dziewczynka z zespołem Downa siedziała sama w boksie numer siedem. Łzy spływały jej po policzkach, podczas gdy okrutny śmiech rozbrzmiewał ze stolika obok. Serce Margaret zacisnęło się, gdy patrzyła, jak ojciec dziecka, mężczyzna w drogim garniturze, najwyraźniej nieświadomy bólu swojej córki, miał uwagę wbitą w telefon. To, co Margaret zrobiła później, miało wstrząsnąć miliarderem do głębi. Skąd nas dziś oglądasz? Margaret wychowała czworo własnych dzieci i widziała każdy rodzaj złamanego serca, które mogło nawiedzić rodzinę. Jej najmłodszy syn, Danny, urodził się z porażeniem mózgowym i znała doskonale spojrzenie dziecka, które czuło się inne, które wyczuwało osąd świata, zanim jeszcze zrozumiało, co to znaczy. Gdy podchodziła do boksu numer siedem z dzbankiem do kawy, wyłapała fragmenty rozmowy nastolatków z sąsiedniego stolika, szepty o tym dziwnym dzieciaku i chichotanie, które sprawiło, że jej krew się zagotowała. Mała dziewczynka nie mogła mieć więcej niż osiem lat. Miała miękkie brązowe loki i najsłodszą buzię, jaką Margaret kiedykolwiek widziała. Nosiła żółtą sukienkę z małymi stokrotkami, a jej małe dłonie były starannie złożone na kolanach, gdy próbowała stać się niewidzialna. Jej ojciec tymczasem był pogrążony w tym, co brzmiało jak gorąca rozmowa biznesowa. Jego głos był ostry, gdy omawiał kwartalne prognozy i zmienność rynku. Margaret rozpoznała ten typ. Odnoszący sukcesy, zdeterminowany, prawdopodobnie mający dobre intencje, ale nie widzący lasu za drzewami. Cześć, kochanie, powiedziała Margaret łagodnie, wsuwając się do boksu naprzeciwko dziecka. Jestem Margaret. Jak masz na imię? Dziewczynka spojrzała w górę z zaskoczonymi oczami, wycierając nos serwetką. Mam na imię Sophie, wyszeptała. Ci chłopcy są dla mnie źli. Serce Margaret bolało. Gdy spojrzała na nastolatków, trzech chłopaków około szesnastu lat, którzy wyraźnie rozkoszowali się swoim okrucieństwem. Jeden z nich zrobił przesadną minę, przedrzeźniając wyrazy twarzy Sophie, podczas gdy jego przyjaciele się śmiali.
Bez wahania Margaret wstała i podeszła do ich stolika. Chłopcy, powiedziała stanowczo, ale uprzejmie, musicie natychmiast przestać robić to, co robicie. Przywódca, wysoki dzieciak z rozjaśnionymi włosami, uśmiechnął się do niej drwiąco. Nic nie robimy, proszę pani. Po prostu jemy śniadanie. Margaret radziła sobie już wcześniej z tyranami. Występowali we wszystkich wiekach i przedziałach podatkowych. Ranicie słodką małą dziewczynkę, która nic wam nie zrobiła, powiedziała. Jej głos niósł autorytet kogoś, kto wychował nastolatków i nie dał się łatwo zastraszać. Teraz możecie albo okazać trochę życzliwości, albo możecie znaleźć sobie inne miejsce do jedzenia. Wyraz twarzy chłopca się zmienił, być może widząc coś w oczach Margaret, co przypomniało mu jego własną babcię. Nieważne, wymamrotał, ale przedrzeźnianie ustało. Margaret wróciła do Sofii, która obserwowała wszystko szeroko otwartymi, pełnymi nadziei oczami. Dziękuję, powiedziała cicho Sofii. Nikt nigdy nie każe im przestać. Margaret poczuła ściskanie w gardle. Ile razy to cenne dziecko znosiło takie okrucieństwo, podczas gdy jej ojciec pozostawał nieświadomy. Gdy Margaret usiadła z powrotem, zauważyła, że mężczyzna przy sąsiednim boksie, ojciec Sofii, w końcu zakończył rozmowę i rozglądał się niecierpliwie. Był młodszy niż Margaret się spodziewała, może czterdzieści pięć lat, z siwiejącymi skroniami i zmęczonymi oczami, które sugerowały, że sukces przyszedł za pewną cenę. Sophie, musimy już iść, powiedział, już sięgając po portfel. Mam kolejne spotkanie za dwadzieścia minut. Twarz Sophie posmutniała. Ale tatusiu, jeszcze nie skończyłam moich naleśników. Margaret obserwowała, jak ojciec spojrzał na swój drogi zegarek, wyraźnie rozdarta między swoim harmonogramem a prostą prośbą córki. Widziała ten taniec tysiąc razy. Zapracowani rodzice, mający dobre intencje, ale rozproszeni, przegapiali małe chwile, które były najważniejsze dla ich dzieci. Nie mogła wiedzieć, że ten konkretny ojciec, James Morrison, był jednym z najbogatszych ludzi w kraju. Ani że za chwilę będzie świadkiem czegoś, co zniszczy każde założenie, jakie poczynił w swoim życiu. James Morrison znów sprawdził telefon. Niepokój pełzł mu po kręgosłupie. Fuzja z Continental Industries wisiała na włosku i każda minuta spędzona poza biurem wydawała się pieniędzmi wypływającymi z jego kont. Sophie zajmowała wieczność z tymi naleśnikami, przesuwając każdy kęs po talerzu, jakby przestawiała meble. No dalej, księżniczko, powiedział, zmuszając cierpliwość do swojego głosu. Naprawdę musimy się pospieszyć. Margaret wróciła do obsługiwania innych klientów, ale ciągle spoglądała z powrotem na Sophie, która prawie nic nie zjadła, mimo że wcześniej twierdziła, że jest głodna. Było coś głęboko znajomego w pokonanej postawie dziecka, w sposobie, w jaki zdawała się kurczyć w sobie, gdy jej ojciec okazywał niecierpliwość.
Przypominało to Margaret jej własnego Daniego, któremu zajmowało dwa razy więcej czasu niż innym dzieciom wykonanie prostych zadań, nie z uporu, ale z dodatkowego wysiłku, jakiego wymagało jego ciało i umysł, by się skoordynować. Przepraszam, powiedziała Margaret, podchodząc do stolika Jamesa. Nie chcę się wtrącać, ale zauważyłam, że pana córka wydaje się zdenerwowana. Ci chłopcy jej wcześniej dokuczali. James wyglądał na szczerze zaskoczonego. Jacy chłopcy? Jego oczy podążyły za gestem Margaret do nastolatków, którzy właśnie kończyli posiłek i przygotowywali się do wyjścia. Po raz pierwszy James naprawdę spojrzał na Sophie. Nie tylko rzucił okiem, by sprawdzić, czy jest gotowa do wyjścia, ale rzeczywiście zobaczył jej zapłakane policzki i sposób, w jaki pochylała się nad talerzem. Sophie, kochanie, co się stało? Zapytał James. Jego biznesowy głos złagodniał. Sophie spojrzała na swojego ojca, potem na Margaret, wyraźnie rozdarta między chęcią powiedzenia prawdy, a niechęcią do sprawiania kłopotów. Robili do mnie miny, powiedziała w końcu, mówiąc, że wyglądam śmiesznie i dziwnie mówię. James poczuł, jak coś zimnego osiada w jego żołądku. Jak mógł to przegapić? Siedział trzy stopy od swojej córki, podczas gdy była torturowana, a on był kompletnie nieświadomy. Margaret zauważyła zmianę w wyrazie twarzy Jamesa, sposób, w jaki jego maska odnoszącego sukcesy biznesmena pękła, odsłaniając surowy ból ojca. Pana córka jest piękna i słodka, powiedziała mu cicho. Ale dzieci takie jak i, takie jak Sophie, potrzebują dodatkowej ochrony przed okrucieństwem świata. Czują wszystko głębiej. James wpatrywał się w tę kelnerkę, tę nieznajomą, która zrobiła to, co on powinien był zrobić, która stanęła w obronie jego dziecka, podczas gdy on rozmawiał o marżach zysku. Ciężar uświadomienia uderzył Jamesa jak fizyczny cios. Ile razy Sophie znosiła tego rodzaju traktowanie, podczas gdy on był rozproszony pracą? Ile chwil bólu przegapił, ponieważ zawsze spieszył się na następne spotkanie, następną transakcję, następną górę do zdobycia? Jego gardło wydawało się ściśnięte, gdy patrzył, jak Sophie w końcu bierze prawdziwy kęs swoich naleśników, wydając się spokojniejsza teraz, gdy nastolatkowie odeszli, a miła kelnerka była w pobliżu. Ale Margaret widziała, że coś innego niepokoi dziecko, głębszy smutek, który wykraczał poza zastraszanie nastolatków. Sophie ciągle spoglądała na swojego ojca z mieszaniną miłości i rezygnacji, jakby przyzwyczaiła się do bycia myślą wtórną w jego pracowitym życiu. Serce Margaret bolało, rozpoznając to spojrzenie. Jeśli ten moment dotknął twojego serca, proszę, daj filmowi kciuka w górę. Czego by to nie wymagało, zastanawiała się Margaret, aby pomóc temu odnoszącemu sukcesy. Ale rozproszonemu ojcu zrozumieć, czego jego córka naprawdę od niego potrzebuje?
James Morrison siedział w oszołomionym milczeniu, gdy pełna waga jego porażek na niego spadła. Był człowiekiem, który kontrolował wielomiliardowe korporacje, który wzbudzał szacunek w salach konferencyjnych na całym świecie. A jednak całkowicie nie potrafił ochronić swojej ośmioletniej córki przed czymś tak prostym jak okrucieństwo nastolatków. Ironia była niszcząca. Mógł chronić swoje firmy przed krachami rynkowymi i wrogimi przejęciami, ale nawet nie zauważył, jak jego dziecko jest emocjonalnie brutalizowane trzy stopy od niego. Jak często się to zdarza? Zapytał Sophie, jego głos ledwo powyżej szeptu. Sophie spojrzała w dół na swój talerz, przesuwając kawałek naleśnika widelcem. Często, powiedziała cicho. W szkole, na placu zabaw, w restauracjach. Ludzie gapią się i szepczą. James poczuł się fizycznie chory. Jego córka poruszała się po świecie pełnym osądów i okrucieństwa w dużej mierze sama. Podczas gdy gratulował sobie, że zapewnia jej najlepsze prywatne szkoły i opiekę medyczną, jaką można kupić za pieniądze, Margaret dolała kawy do filiżanki Jamesa. Jej ruchy były delikatne i niespieszone, pomimo narastającego poranka śniadaniowego wokół nich. Widziała wystarczająco dużo złamanych rodzin, by rozpoznać człowieka, który zmaga się z własną ślepotą. Panie Morrison, powiedziała. Podsłuchała jego nazwisko podczas jednej z jego rozmów telefonicznych. Pana córka ma szczęście, że pana ma, ale potrzebuje czegoś więcej niż bezpieczeństwa finansowego. Musi wiedzieć, że jest pana priorytetem. Prosta prawda słów Margaret uderzyła Jamesa jak młot. Kiedy ostatnio naprawdę spędził czas z Sophie? Nie pośpieszne bajki na dobranoc ani roztargnienie podczas jazdy do szkoły, ale rzeczywisty, skoncentrowany czas, kiedy miała jego całkowitą uwagę. Nie mógł sobie przypomnieć, a to uświadomienie sprawiło, że jego klatka piersiowa bolała ze wstydu. Jego była żona, Jennifer, próbowała mu to powiedzieć podczas ich negocjacji dotyczących opieki, ale on odrzucił jej obawy jako mściwe ataki na jego rodzicielstwo. Tak ciężko pracuję, żeby dać jej wszystko, powiedział James bardziej do siebie niż do Margaret. Najlepszych terapeutów, najlepsze szkoły, wszystko, czego może potrzebować. Margaret kiwnęła głową ze zrozumieniem. Rzeczy materialne są ważne, powiedziała łagodnie. Ale to, czego najbardziej potrzebuje, to poczucie, że jest ceniona przez swojego ojca. Dzieci ze specjalnymi potrzebami często myślą, że są ciężarem. Sophie musi wiedzieć, że jest radością, a nie obowiązkiem. W tym momencie Sophie spojrzała w górę od swoich naleśników tymi ufnymi, brązowymi oczami. Tatusiu, Czy jesteś rozczarowany, że jestem inna? To pytanie przebiło serce Jamesa, jak jego cenna córka, światło jego życia, pomimo jego okropnego sposobu okazywania tego, mogła pomyśleć coś takiego? Och, kochanie. Nie, powiedział, wyciągając rękę, by wziąć jej małą dłoń. Jesteś idealna dokładnie taka, jaka jesteś. Przepraszam, jeśli kiedykolwiek sprawiłem, że czułaś się inaczej. Ale nawet gdy wypowiadał te słowa, James wiedział, że nie wystarczą one, by cofnąć miesiące łagodnego zaniedbania. Sophie uśmiechnęła się, ale był to wyćwiczony uśmiech dziecka, które nauczyło się nie oczekiwać zbyt wiele od uwagi swojego ojca. Margaret obserwowała tę wymianę z mieszaniną nadziei i niepokoju. Widziała szczerą miłość w oczach Jamesa, ale rozpoznała też wzorzec pracoholicznego rodzica, który składa obietnice w chwilach kryzysu tylko po to, by wrócić do starych nawyków, gdy natychmiastowe poczucie winy przygasa. Czy kiedykolwiek stanąłeś przed czymś takim we własnej rodzinie? Daj nam znać w komentarzach. Poranny ruch nasilał się, ale Margaret podjęła decyzję, która zaskoczy nawet ją samą. Zamiast przejść do innych klientów, usiadła obok Sophie. Wiesz co, kochanie? Myślę, że twój tatuś musi nauczyć się czegoś ważnego o tym, co sprawia, że małe dziewczynki czują się wyjątkowe. I myślę, że wiem, jak go tego nauczyć. Nieoczekiwane oświadczenie Margaret zawisło w powietrzu jak wyzwanie. James Morrison, przyzwyczajony do bycia tym, który podejmuje decyzje i ustala warunki, znalazł się na łasce kelnerki z baru, która zdawała się rozumieć jego córkę lepiej niż on. Co miała pani na myśli? Zapytał, zaskoczony własną gotowością do oddania kontroli. No cóż, powiedziała Margaret, usadawiając się wygodniej w boksie. Pracuję tu od trzydziestu siedmiu lat i nauczyłam się kilku rzeczy o tym, na czym naprawdę zależy dzieciom. Sophie, czy chciałabyś pokazać swojemu tacie, co rysowałaś w tym notesie, który przyniosłaś? Oczy Sophie zajaśniały ze zaskoczenia i przyjemności. James nawet nie zauważył, że coś ze sobą przyniosła. Kolejna mała porażka, która bolała. Sophie ostrożnie wyciągnęła zużyty notes wypełniony rysunkami kredkami. Gdy go otworzyła, James zobaczył stronę za stroną niezwykle szczegółowych obrazków. Ich dom z kwiatami z przodu, pies, którego nie mieli, bawiący się na podwórku i najbardziej wzruszająco rysunki jej i Jamesa razem, robiących rzeczy, których nigdy nie robili. Puszczanie latawców, pieczenie ciastek, czytanie historii pod drzewem. Każdy rysunek był podpisany starannymi, dumymi literami Sophie Morrison.
To są piękne, księżniczko, powiedział James. Jego głos był gęsty od emocji. Zdał sobie sprawę, że nigdy wcześniej nie pytał Sophie o jej sztukę. Nigdy nie poświęcił czasu, by zobaczyć świat jej oczami. Ten tutaj, wskazał na rysunek ich mających piknik. Kiedy to narysowałaś? Sophie spojrzała w dół nieśmiało. Rysuję rzeczy, które chciałabym, żebyśmy robili razem. Panna Jennifer w szkole mówi, że wyobraźnia jest ważna. Margaret kiwnęła głową z aprobatą. Sophie ma spory talent. Pokazywała mi swoje rysunki za każdym razem, gdy tu przychodzicie. James poczuł kolejne ukłucie uświadomienia. Jego córka regularnie dzieliła się swoją sztuką z praktycznie nieznajomym, ponieważ jej własny ojciec nigdy nie znajdował czasu, by popatrzeć. Kelnerka stała się dla Sophie większą powiernicą niż on. Wiesz co? Powiedział James, podejmując decyzję, która zaskoczyła nawet jego. Odwołuję swoje spotkania na dzisiaj. Wyciągnął telefon i zaczął szybko pisać. Margaret obserwowała, jak ten potężny biznesmen wysyła wiadomość za wiadomością, przesuwając spotkania, które prawdopodobnie były warte miliony dolarów. Sophie wpatrywała się w swojego ojca z zachwytem. Nigdy wcześniej nie widziała, żeby wybrał ją zamiast pracy. Czy jesteś pewien, tatusiu? Zapytała Sophie ostrożnie, jakby bała się uwierzyć, że to może być prawda. A co z twoim ważnym spotkaniem? James spojrzał na swoją córkę. Naprawdę na nią spojrzał i zobaczył poza zespołem Downa jasną, kreatywną, kochającą osobę, którą była. Jesteś moim najważniejszym spotkaniem, powiedział i po raz pierwszy od miesięcy naprawdę to miał na myśli. Margaret uśmiechnęła się, obserwując, jak ojciec i córka planują spontaniczny dzień razem. James pytał Sophie, co chciałaby robić, słuchając jej odpowiedzi z tą samą skoncentrowaną uwagą, którą zwykle rezerwował dla prezentacji korporacyjnych. To był mały moment, ale Margaret widziała wystarczająco dużo rodzin, by wiedzieć, że małe momenty mogą wszystko zmienić. Jeśli podobała Ci się ta historia, zasubskrybuj nasz kanał, aby zobaczyć więcej wzruszających opowieści. Gdy Margaret przygotowywała się do powrotu do innych klientów, Sophie pociągnęła ją za fartuch. Dziękuję, że była pani dla mnie miła, powiedziała mała dziewczynka, i za pomoc tacie w przypomnieniu sobie, jak mnie widzieć. Czasami, pomyślała Margaret, najcenniejsze lekcje pochodzą od najbardziej nieoczekiwanych nauczycieli. Trzy miesiące później Margaret wycierała stoliki podczas spokojnego popołudniowego okresu, gdy usłyszała znajomy dźwięk dzwonka przy drzwiach wejściowych baru. Spojrzała w górę i zobaczyła Jamesa i Sophie Morrison wchodzących, oboje z pasującymi uśmiechami i ubraniami poplamionymi farbą. Przemiana była niezwykła. James wyglądał na lata młodszego. Jego nieustanne napięcie zostało zastąpione szczerym zadowoleniem, podczas gdy Sophie praktycznie promieniała pewnością siebie i radością.
Margaret, zawołała Sophie, podbiegając, by dać kelnerce mocny uścisk. Spójrz, co zrobiliśmy z tatą. Dumnie podniosła płótno pomalowane jasnymi, zawijanymi wzorami niebieskiego i żółtego, abstrakcyjne, ale wyraźnie wykonane z miłością i śmiechem. James podążył wolniej, niosąc to, co wyglądało na jego własną artystyczną próbę. Nieco krzywy, ale uroczy pejzaż. Braliśmy razem lekcje sztuki, wyjaśnił James, usadawiając się w ich zwykłym boksie. Sophie uczyła mnie o kolorach i wyobraźni. Okazuje się, że mam wiele do nauczenia się. Margaret nalała im kawę i kakao bez pytania, dziwiąc się, jak zrelaksowany wydawał się James. Zniknął człowiek, który kiedyś sprawdzał telefon co trzydzieści sekund i spieszył Sophie podczas posiłków. Zabawne jest to, kontynuował James, że myślałem, że stracę wszystko przez mniej pracowania, ale moje firmy faktycznie radzą sobie lepiej. Kiedy jesteś obecny w ważnych momentach, podejmujesz lepsze decyzje we wszystkich obszarach. Wyciągnął rękę i ścisnął dłoń Sophie. Poza tym odkryłem, że mam najwspanialszą córkę na świecie. Po prostu musiałem zwolnić na tyle, by to zauważyć. Sophie promieniała na słowa ojca, potem odwróciła się do Margaret z podekscytowaniem. Tata przychodzi na mój szkolny występ w przyszłym tygodniu. Bierzemy psa, a każdy wtorek jest naszym specjalnym dniem sztuki. Margaret poczuła, jak jej serce nabrzmiewa z satysfakcji. Właśnie dlatego została w barze przez te wszystkie lata, nie dla skromnej wypłaty ani rutyny, ale dla takich chwil, gdy mogła naprawdę zrobić różnicę w życiu ludzi. Wiesz, powiedziała Margaret w zamyśleniu, pracuję na tym stanowisku od długiego czasu i nauczyłam się, że odnoszący największe sukcesy ludzie niekoniecznie są tymi z największą ilością pieniędzy czy największymi biurami. To ci, którzy wiedzą, co naprawdę się liczy i mają odwagę, by to priorytetyzować. James kiwnął głową, rozumiejąc całkowicie.